Siemano, Emano, witajcie mordeczki, jestem Rejbbu i witam was dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars, a w tym odcinku będziemy sobie grali na trybie eliminacja, czyli takedown po angielsku, a w tym odcinku, dopóki nie wygram właśnie na tym trybie, ten odcinek będzie trwał, więc on może dosyć długo trwać w sumie, więc jeśli taki film się dla was spodoba, stawcie pod nim oczywiście dużo łapeczek do góry, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz komentarzy, aby polepszyć zasięgi tego filmu. Ja już nie przedłużam i zapraszam was już do oglądania tego materiału. No i dobra, teraz sobie już wybraliśmy tryb eliminacja, właściwie wcześniej, tak wygląda mapa, ale to już raczej każdy wie. I Colta tutaj sobie wybieram, bo jest to chyba najlepsza postać na ten tryb, więc możemy sobie teraz właśnie już lecieć z właśnie gierką i lecimy, tam jest właśnie boss i o kurde, mam jakieś lagi, więc muszę sobie tutaj szybko zrestartować Brawl Stars, więc widzimy się za chwilę. Mam 6 percubesów, więc właściwie nie wiem dlaczego, ale chyba właśnie bot grał za mnie, tak mi się wydaje. No ale właściwie czy bot grał, czy nie, no to w sumie jedno i to samo, bo ja też jestem botem w tą grę. No ale tutaj jest 8 percubesów, więc naprawdę bardzo dużo już. Tutaj jest akurat 8-bit oraz właśnie bot, który ma już 66 tylko procent, więc tutaj musimy go obijać. Mamy teraz właśnie szóste miejsce, więc no nawet okej całkiem, ale jeszcze musimy tutaj sporo obić, aby w tym meczu wygrać. Ale jeszcze wszystko jest możliwe, tutaj nawet na pierwsze miejsce, na drugie albo trzecie, ale postaramy się oczywiście wygrać w tym odcinku. Jak mówiłem, dopóki nie wygram w tym odcinku, ten odcinek będzie trwał, więc on może trwać naprawdę bardzo długo. Tutaj akurat deadnąłem 40%, zostało na bocie, on tutaj czwarte miejsce, więc musimy gonić wynik. Już piąte miejsce mam niestety i 30% na bocie, nawet już niecałe. Lecimy sobie tutaj właśnie do bota, bo tutaj jest właśnie ten boss. I tutaj właśnie go teraz ultujemy i teraz będziemy mieli... Nie, nie mieliśmy pierwszego miejsca, teraz właśnie mamy pierwsze miejsce. Tutaj akurat niewielu już HP. No co? Nie, ja nie wierzę. Nie wierzę w to po prostu. Ja dole. No to lecimy sobie właśnie z kolejną gierką, już drugą. Będziemy sobie oczywiście tak grali, dopóki nie wygram, o czym już powtarzam w tym odcinku, nie wiem, który raz, setny już. I lecimy oczywiście teraz do bota, tam właściwie tylko Max chyba dopóki co objął tego bota, tutaj sobie dobijamy, okej, tutaj zostało dobite, zabieramy sobie tego właśnie percubesa, mamy teraz właśnie 3 tylko percubesy, albo aż właściwie to nawet całkiem sporo. Lecimy sobie właśnie tam do bota, teraz jeszcze zabiję tego kruka, ale teraz niestety ten bot będzie miał, znaczy ma przez te jeszcze 15 sekund tą ochronę. Więc to jest akurat czas, aby tutaj się poobijać z tymi zadymiarzami oraz pozbierać troszeczkę percubesów. Lecimy sobie właśnie tutaj po tego percubesa od Colta. Teraz tutaj jeszcze tego Spike'a trochę tam chciałem obić, ale niewiele to się udało i tutaj właśnie sobie go właśnie dobiłem, ok. I lecimy sobie właśnie teraz do bota, którego naprawdę tutaj niewiele obiłem. Teraz mamy właśnie czwarte, trzecie miejsce już. No niestety dedłem w tym momencie, no bardzo szkoda, bo tutaj miałem akurat dosyć ciężką sytuację, ponieważ to właśnie Bea bardzo mi mocno biła. No ale trzecie miejsce i tak całkiem okej. Czwarte miejsce niestety, bot ma już 40 tylko procent, ale powiem wam tak, ten tryb jest naprawdę bardzo ciekawym trybem, tutaj akurat jest bardzo dużo emocji, ale też no niestety ten tryb jest bardzo denerwujący, tutaj akurat można się naprawdę bardzo dużo denerwować i tutaj w ogóle ten Surge miał 14, 15 już teraz ma percubesów, więc naprawdę bardzo dużo, tutaj akurat uzbierał tych percubesów. I lecimy sobie właśnie teraz dalej, 30% na bocie, Mam teraz właśnie tą osłonę i tylko, znaczy właściwie to jest aż trzecie miejsce, ale tutaj walczymy o pierwsze miejsce, więc lecimy sobie właśnie oczywiście tutaj dalej z właśnie tym botem, żeby go tutaj troszeczkę pobić jeszcze bardziej. Teraz czwarte miejsce, trzecie z powrotem. Może tutaj będzie drugie, bo już raczej pierwszego nie będzie i teraz kończymy właśnie ten mecz na trzecim miejscu. No niestety, nie udało się w tym meczu, lecimy teraz do kolejnego. No to co, może właśnie teraz w tym meczyku sobie uda dla mnie się wygrać. Lecimy tutaj właśnie z pierwszym Power Cubesem i od razu na bota, tutaj musimy go jako pierwszego obić, bo tutaj akurat będziemy mieli bardzo wielkie szanse na wygraną. Teraz właśnie go sobie obijamy, naprawdę bardzo mocno, teraz jeszcze używamy sobie gadżetu i lecimy sobie właśnie teraz dalej. Naprawdę bardzo mocno go obiłem tutaj właśnie w tym momencie i lecimy sobie dalej z tym botem, musimy go naprawdę tutaj bardzo mocno obijać cały czas. Teraz akurat ma tą osłonę przez 20 sekund, więc tutaj jeszcze dosyć okej, spoczko. Tutaj sobie tego Franka dobijamy, akurat tutaj Frank jest chyba dosyć słabym rozwiązaniem. Na miejscu tego właśnie gracza bym wybrał sobie właśnie tutaj Colta, Shelly, może Bulla, tak, ale nie wiem, czy tak na pewno. Tutaj akurat jeszcze na niej tutaj była i nadal pierwsze miejsce. Bot akurat był pod osłoną, ale teraz już właśnie ta osłona z niego zeszła. I lecimy sobie właśnie teraz na bota. Używamy sobie właśnie teraz ulta i ten ult na... O kurde, jakieś powiadomienia. Ale akurat właśnie ten ult niezbyt mocno go tam obił niestety, ale jakieś tam obrażenia były. Teraz drugie miejsce niestety. Niestety właśnie spadłem z tego pierwszego miejsca, ale teraz właśnie wróciłem sobie właśnie na pierwsze miejsce. I tutaj akurat ta Nani chyba mnie teraz dojedzie. A nie, nie, na szczęście tutaj tą Nani zabiłem. Jeszcze teraz tylko tego Colta, ale chyba nie uda mi się go zabić niestety. Może ten Edgar go zabije. A nie, teraz właśnie ja sobie tego Edgara dobijam i właśnie tego chyba Colta też. Nie, jednak niestety nie. Teraz właśnie sobie ultujemy tego właśnie bota oraz tam troszeczkę również Nani obiłem. Ten bot teraz ma właśnie ochronę. Pierwsze miejsce, 26 tutaj procent ma jeszcze bot, 10 sekund, no tam jeszcze troszeczkę więcej, ale do końca właśnie tej osłony u bota tutaj zbieramy sobie właśnie tego pierwszego Percubesa i lecimy sobie z powrotem na bota. Okej, osłonka teraz właśnie sobie zeszła z bota, atakujemy go sobie dalej tutaj, ale ta Amber mnie chyba no niestety dobija niestety, właśnie w tym momencie mnie dobiła Amber, ale chyba to jest właśnie wygrana, tak jest, właśnie jest wygrana właśnie w tej gierce. No ale chyba nie skończymy na tym tego odcinka na jednej wygranej. Zróbmy jeszcze jedną, może się uda pod rząd, więc zobaczymy. Emocji w tych gierkach jest naprawdę bardzo dużo, ponieważ od samego początku do samego końca nie wiesz, kto wygra, bo tutaj może być w ostatniej chwili tak, że nie wiem, osoba, która miała 0 tutaj właśnie obrażeń, może wygrać i znaczy no może nie dosłownie tak o, ale gdzieś tam na przykład z piątego miejsca na pierwsze, takie coś się może zdarzyć i teraz mamy właśnie pierwsze miejsce, jest ochrona na bocie i 85% na bocie. Myślę, że tutaj właściwie większość z tych procentów, które zeszły z bota, właśnie ja zadałem, bo tutaj akurat jako jeden z pierwszych go chyba dojechałem, ale jeszcze jest ochrona, więc tutaj akurat musimy na te jego strzały też uważać. Pierwsze miejsce nadal jest, bo jest ochrona oczywiście, o czym powtarzam po raz kolejny. I teraz właśnie sobie teraz z nim lecimy cały czas. Atakujemy go sobie dalej. Teraz sobie go jeszcze za chwilę zultujemy, myślę, jeżeli tam troszeczkę bliżej podejdziemy. Dobra, właśnie tutaj został zultowany i lecimy sobie właśnie teraz dalej. Właśnie teraz sobie tego Colta dobiłem.
I teraz ten Colt chyba też nie będzie tutaj, nie, jednak na szczęście mnie nie ultował. Tutaj akurat zostałem zabity, 40% jest znowu ochrona oraz nadal pierwsze miejsce, więc naprawdę jest bardzo, bardzo dobrze. Tutaj boss nadal ma tą ochronę, 15% dla bossie oraz nadal pierwsze miejsce. Wydaje mi się, że właśnie tą gierkę mogę tutaj wygrać, ponieważ byłaby to druga gierka z rzędu wygrana, więc naprawdę tutaj byłoby naprawdę bardzo, bardzo dobrze, żeby wygrać sobie właśnie drugą gierkę z rzędu. Tutaj akurat musimy uważać na te jego strzały, tutaj chyba zostałem, nie, na szczęście nie zostałem tutaj zabity, a jednak, ale chyba już te pierwsze miejsce zostają, taką nadzieję. Tutaj zostało tylko 6%, już teraz, dobra, już 0%, pierwsze miejsce, jest pierwsze miejsce, więc tutaj mamy wygraną po raz drugi z rzędu. No to co, może teraz jeszcze trzecia gierka? Lecimy! Aj, niestety ta trzecia gierka nie poszła po mojej myśli. No i niestety, trzeciej gierki nie udało się wygrać, ale, znaczy trzeciej z rzędu, w sensie o to mi chodzi, ale na szczęście dwie się udało, z czego się bardzo cieszę. Jeśli taki film się dla was spodobał, zostawcie pod nim oczywiście dużo łapeczek do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarzy, aby polepszyć statystyki tego filmu. Ja już nie przedłużam, no i co, do zobaczenia do kolejnych odcinków, no i cześć mordziaty, yo, pozdro, hejka!